Celem uniknięcia destabilizacji pracy redakcji podjęto zatem decyzję o dokonaniu kopii. Poinformowaliśmy ponownie redaktora naczelnego i inne obecne podczas czynności osoby, że zabezpieczone nagrania zostaną przekazane do sądu celem podjęcia decyzji w trybie artykułu 225 paragraf 3, czyli zabezpieczenie ewentualne udzielenie zgody na wykorzystanie materiału, jeżeli chodzi o ten wątek, który sprowadzałby się do identyfikacji źródła informacji prokuratora, informacji redaktora. Chcę od razu powiedzieć, że z moich informacji, które uzyskałem od osób, które fachowo się trudnią tymi czynnościami, kopiowanie binarne wcale nie polega na tym, że się ma dostęp do pliku. To nie jest tak, że włączamy komputer i czytamy to na ekranie, co jest transmitowane do innego komputera, na inny dysk twardy. W ogóle nie trzeba otwierać komputera w ten sposób. Tak mnie poinformowano. I taka czynność to jest po prostu bez możliwości zapoznania się. Takie są moje informacje. Celem uniknięcia destabilizacji pracy redakcji podjęto zatem decyzję o dokonaniu kopii. Poinformowaliśmy ponownie redaktora naczelnego i inne obecne podczas czynności osoby, że zabezpieczone nagrania zostaną przekazane do sądu celem podjęcia decyzji w trybie artykułu 225 paragraf 3, czyli zabezpieczenie ewentualne udzielenie zgody na wykorzystanie materiału, jeżeli chodzi o ten wątek, który sprowadzałby się do identyfikacji źródła informacji prokuratora, informacji redaktora. Chcę od razu powiedzieć, że z moich informacji, które uzyskałem od osób, które fachowo się trudnią tymi czynnościami, kopiowanie binarne wcale nie polega na tym, że się ma dostęp do pliku. To nie jest tak, że włączamy komputer i czytamy to na ekranie, co jest transmitowane do innego komputera, na inny dysk twardy. W ogóle nie trzeba otwierać komputera w ten sposób. Tak mnie poinformowano. I taka czynność to jest po prostu bez możliwości zapoznania się. Takie są moje informacje.